Były takie zlecenia, których się nie zapomina. Nie dlatego, że były najtrudniejsze, ale dlatego, że po nich coś w człowieku pęka. Miałem wtedy jakieś 120 lat. Na tyle młody, żeby jeszcze wierzyć, że wiem wszystko. Na tyle stary, żeby wiedzieć, że się mylę. Zlecenie przyszło z zachodniego Kaedwen. Wieś na skraju puszczy, rzadko kto tam zaglądał. Mówili o nocy bez światła, dzieciach, które przestają mówić i cieniu, który chodzi po ścianach. Brzmiało jak bajki, ale dobrze płacili, a ja potrzebowałem zbroi i spokoju. Dotarłem późnym popołudniem. Cisza była gęstsza niż mgła. Dzieci rzeczywiście były inne, puste, oczy, drżenie dłoni, milczenie, jakby coś im z głów wyrwało sny. Wstawiło koszmary. Zacząłem szukać znaków, śladów magii, klątw, rytuałów, nic. Nawet jedno przeklęte śladko we krwi. Za to jeden stary chłop powiedział, że widział dziewczynkę we mgle. Miała być naga, blada jak kreda, z dziwnymi oczami. Pierwsza myśl Alpy. Może wiedźma. Druga iluzja. Trzecia nieważne, byłem sam. Zasadziłem się nocą przy studni. Mgła przyszła nagle. Nie tak jak zwykle, nie z lasu, tylko jakby z ziemi, gęsta, jakby ktoś ją wlewał wiatrem. Wtedy ją zobaczyłem. Dziewczynka, 10-letnia, może stała bosa na kamieniu i patrzyła na mnie. Bez wyrazu. Nie drgnęła, gdy się zbliżyłem. Zacząłem inkarnację znaku akcji. Wtedy ona się rozdzieliła, rozpadła na dym, który wszedł mi do głowy. Widziałem rzeczy, których nie przeżyłem. Płonące domy, płacz dzieci, krew na moich rękach. Ale to nie było moje. Obudziłem się rano, z ust leciała mi czarna ślina. We wsi nikogo już nie było. Wszyscy spakowali się i uciekli w nocy. Po dziewczynce też nie było ani śladu. Ale przy studni ktoś w ziemię wbił drewnianą lalkę. Miała oczy z czarnych guzików i wilcze uszy. Nie wiem, co to było. Klątwa? Zbiorowe szaleństwo? Cień z przeszłości? Do dziś nie mam pewności, ale od tamtej pory, gdy jestem w lesie, czasem słyszę śmiech dziecka. I wtedy zawsze chwytam za srebro. Bo nie każde monstrum ma kły. Zapamiętajcie to i zasubskrybujcie, żeby słuchać kolejnych moich opowieści.